Dzień dobry w sprężarkowni. Sprężarkownia to podcast, gdzie znajdziesz potrzebne Ci informacje o pomieszczeniu sprężarek, samych sprężarkach śrubowych lub łopatkowych, systemie uzdatniania sprężonego powietrza i instalacji sprężonego powietrza. Po kilkunastu latach spędzonych w otoczeniu przemysłu widzę potrzebę ciągłej edukacji nowych kadr w sprawach sprężonego powietrza. Czasami nawet proste zagadnienia wymagają wyjaśnienia. Przekazuję wiedzę na podstawie długoletniego doświadczenia i proponuję rozwiązania dające konkretne oszczędności. Liczę na to, że może chociaż w kilku zakładach popatrzy się na aspekt sprężonego powietrza krytycznym okiem i coś się zmieni na korzyść, zwłaszcza w rozpoczynającej się dobie koniecznej energoefektywności. Ja nazywam się Marcin Dąbrowski. Zapraszam do pogłębiania wiedzy i znajdowania rozwiązań. Jeżeli chcesz mieć sprężone powietrze w swojej instalacji pneumatycznej, pozbawione wilgoci, to powinieneś zastosować jedno z urządzeń do uzdatniania sprężonego powietrza. W zależności od tego, jaki potrzebujesz ciśnieniowy punkt rosy, to masz do wyboru kilka urządzeń. Jednym z urządzeń do uzdatniania sprężonego powietrza jest osuszacz ziębniczy. Zadaniem osuszacza sprężonego powietrza jest osiągnięcie wymaganego ciśnieniowego punktu rosy w sprężonym powietrzu. W zależności od regionu Polski znany też jest jako osuszacz chłodniczy lub osuszacz kondensacyjny. Niezależnie od nazwy, zasada działania osuszacza ziębniczego jest taka sama. Ciepłe sprężone powietrze skierowane jest do wymiennika ciepła typu powietrze-powietrze. Na tym etapie następuje schłodzenie ciepłego powietrza przez chłodne powietrze opływające w przeciwprądzie wymiennik. To chłodne powietrze już po drugim etapie schłodzenia jest zawracane w celu wykorzystania jego niższej temperatury. Dalsze chłodzenie do ciśnieniowego punktu rosy następuje w drugim etapie w wymienniku ciepła typu czynnik chłodniczy powietrze. W procesie schładzania następuje wykroplenie pary wodnej i olejowej, która zamieniona na kondensat jest automatycznie usuwana poza układ spustem kondensatu. Następnie schłodzone powietrze jest ponownie podgrzewane w wymienniku powietrze-powietrze, co obniża względną wilgotność sprężonego powietrza. Nowoczesny ziębniczy osuszacz sprężonego powietrza jest sterowany mikroprocesorowym kontrolerem szybko reagującym na zmieniające się wymagania. W zależności od producenta oraz stopnia zaawansowania technicznego modelu, osuszacz ziębniczy może posiadać w swojej konstrukcji następujące elementy. Filtr wlotowy i wylotowy, aby dostosować parametry sprężonego powietrza do wymaganej klasy powietrza. Automatyczny, zerostratny, elektroniczny spust kondensatu jako najbardziej ekonomiczne rozwiązanie zastępujące spust czasowy lub pływakowy. Cykliczny charakter pracy wyłączający sprężarkę chłodniczą podczas ograniczonego zapotrzebowania na sprężone powietrze w celu ograniczenia zużycia energii elektrycznej. W typowym osuszaczu chłodniczym sprężarka chłodnicza pracuje ciągle, niezależnie od zapotrzebowania na sprężone powietrze.
Falownik, który kontrolowany mikroprocesorowym sterownikiem dostosowuje pobór mocy przez sprężarkę chłodniczą oraz jej wydajność. Przy bardzo niskim poborze sprężonego powietrza sterownik może nawet wyłączyć chwilowo sprężarkę, a wymiennik kumulujący ciepło pozwala na szybką reakcję na zmieniające się wymagania i zapobiega wahaniom punktu rosy. Albo zawór obejściowy gorącego gazu zabezpieczający przed zamarzaniem parownika i zapewniający prawidłowe działanie osuszacza ziębniczego powietrza oraz stabilny punkt rosy przy częściowym obciążeniu. Może zawierać również technologię sub zero, umożliwiającą osiągnięcie ciśnieniowego punktu rosy minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Większość osuszaczy ziębniczych sprężonego powietrza pozwala na osiągnięcie ciśnieniowego punktu rosy jedynie do plus trzech stopni Celsjusza. Może być też osuszacz dostosowany do wyższych ciśnień sprężonego powietrza, na przykład do czterdziestu bar. Zgodnie z normą I S O parametry osuszaczy ziębniczych są podawane dla warunków referencyjnych. Ciśnienie robocze siedem bar, temperatura otoczenia plus dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, temperatura wlotowego sprężonego powietrza plus trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Do tych warunków odniesione są wydajności osuszaczy ziębniczych w celu osiągnięcia wymaganego ciśnieniowego punktu rosy, na przykład plus trzy stopnie Celsjusza. Jeżeli którykolwiek z parametrów różni się od referencyjnych, to należy zastosować odpowiednie współczynniki korekcyjne, różne w zależności od konstrukcji osuszacza ziębniczego i producenta, i pomnożyć przez nie nominalną wydajność osuszacza. Jest taki wzór V K równa się V N razy K jeden, K dwa, K trzy, K cztery. V K to jest przepływ skorygowany. V N jest to przepływ nominalny osuszacza ziębniczego. K jeden współczynnik korekcyjny roboczego ciśnienia sprężonego powietrza. K dwa współczynnik korekcyjny temperatury powietrza ze sprężarki. K trzy współczynnik korekcyjny temperatury otoczenia i K cztery współczynnik korekcyjny ciśnieniowego punktu rosy. Do osiągnięcia wymaganego ciśnieniowego punktu rosy dobiera się osuszacz ziębniczy o nominalnym przepływie równym lub większym skorygowanemu. Osuszacz ziębniczy sprężonego powietrza usuwa wilgoć i zapewnia odpowiednią klasę sprężonego powietrza pod warunkiem prawidłowego doboru i miejsca zamontowania sprężarkowni i instalacji sprężonego powietrza. Gdybyś potrzebował porady, to skontaktuj się ze mną, a ja wykorzystam całe swoje doświadczenie, żeby Ci doradzić rozwiązanie zapewniające niezawodną pracę Twoich maszyn zasilanych sprężonym powietrzem. A teraz szybka prośba. Jeżeli uważasz, że przekazana wiedza jest wartościowa i może pomóc, to udostępnij ją znajomym przez Messengera, Facebooka albo mailem. A gdybyś słuchał tego podcastu w Spotify lub Apple Podcast, to proszę wystaw opinię pod podcastem. W ten sposób pomożesz innym, a sobie zrobisz dobry dzień. Zapraszam też do subskrypcji podcastu, bo w ten sposób nie przegapisz następnego odcinka. Dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Sprężarkownia. A już teraz życzę Ci bezproblemowej eksploatacji Twojego systemu sprężonego powietrza.